Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Y, Z tej strony Egoist i gramy sobie kolejne rankedy, bo jakżeby inaczej, y, bo kończy się sezon, a y, przepustkę bym chciał do końca wbić do setnego poziomu, bo szkoda by było nie wbić. Y, Sneaky Fields, y, wiemy, jaka to jest mapa. Hmm, <laughs> Ban Buzz, po prostu. Mam nadzieję, że tutaj nic mnie nie zaskoczy. Możemy tutaj... A, Karla nie pikniemy, zapomniałem. Nie, mogę Karla piknąć. Mam jego na jedenastym. Mam, dokładnie, mam, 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 mam. First pick Rico. Zobaczmy, co tutaj będzie grane. Mm, tutaj oponenci pikną Ban Hank, Ban Tara, Ban Bull. No mocne piki, to są mocne piki tutaj. Zobaczmy, co jeszcze będzie piknięte. Szkoda, że Oli nie jest zbanowany, bo B tutaj? W Sneaky Fieldsach? Czy mi się mapa pomyliła? Nie, no to jest ta mapa. B oraz Nita. Hmm. No tak szczerze, to... Em, no tak szczerze to nie wiem. E, dobra, pik Karl. Co może być złego e, w piku Karla? <clears throat> Czy to chcę grać? Możemy zagrać to z tym gadżetem. Dobra, to będzie dobre, to będzie dobre. Dajcie mi gotować, dajcie mi gotować. E, tutaj najważniejsze, że tutaj mamy, mają hypercharge'a. E, zawodnicy, oni pewnie mają wszyscy trzech, ja nie mam niestety. Znaczy w sumie stać by mnie było na hypercharge'a, ale w, na dwa w sumie nawet. Mam jedenaście tysięcy. No dobra, no nie, nie mam to nie mam, nie? No to <laughs> co mogę poradzić? Aha, w mityków gramy. No dobra. No tak, bo w sumie bliżej mi już nie zmieniłem gadżetu. Nie zmieniłem gadżetu. Myślałem, że gadżet mam ten, co podpala tą ziemię. Jak się okazało, to nie był ten gadżet. Także no niestety. Niestety okazało się, że to nie jest ten gadżet, z którym powinienem grać i tutaj już mm, problemito jest tak zwany tutaj grane troszkę. Mm, Okej, okay. Dobra, no po prostu jestem dymany. Nic na to nie poradzę. No dobra, pierwszy mecz, jak to się mówi, rozgrzewkowy, tak zwany. Tutaj teraz dymamy, no tutaj unlucky, bo myślałem, że gadżet zmieniłem, ale nie zmieniłem. It is what it is. Mm, lekka wpadka, lekka wpadka. W sumie jak przegram to, to chyba spadam do tego. Tak mi się wydaje, bynajmniej, że spadam do Yy, do czego? Do mityka w sumie spadam chyba. Tak mi się wydaje. Yy, no, o, zabiłem. <laughs> Dobra, powrotnie, powrotnie go zabiłem. No idzie już nam na pewno lepiej jak w, yy, w poprzednim chciałem powiedzieć, ale w sumie to chyba nie idzie nam lepiej. Z tego co tutaj widzę, to wcale nie idzie to jakoś turbo lepiej. E, Szkoda, że nie przejęła tutaj piłki, bo jakby tutaj przejęła piłkę, to jeszcze by była szansa to odratować, ale no e, wyszło jak wyszło. Dobra, no tu po prostu sobie ją skasujemy. E, Wybijemy to, sobie tą piłkę tam. Zapom- Dobra, nie widziałem, że to jest Nita. Dobra, no... Dobra, no. <laughs> No co ja mogę zrobić, no. Ajajaj, no od porażki jeszcze nie zaczynałem, nie? No co no. Szybki stąpik, tak zwany to był. E, o, <clears throat> no, tak. Ach, superancko. Dobra, widzimy się chyba w mityku jednak. O Boże, Bóg istnieje. Dobra, dobra. Tu Gem Grab, moja mapa. Moja mapa. Yy, bynajmniej chciałbym, żeby to była moja mapa. Yy, co tu możemy zbanować? Oni mają first picka. Mogą piknąć mistera P, ale nie muszą. Mm, ban Squeak po prostu. Taki sportowy ban Squeak. I zobaczmy, jak to będzie. Jak oni nie pikną mistera P, no to ja pikuję mistera P i w sumie to wychodzimy na, na zero w sumie. W sensie no, na zero, no. Zobaczymy ban Surge, ban Chester i ban Brock w oponentach. Mm. Pearl? Ciekawy wybór. Bardzo ciekawy wybór. No, ja tutaj biorę to. No i modlimy się, że szybko Hypercharge'a nabijemy, nie? Tu fajny pik. Ten Stu fajny tutaj pik. Zobaczmy, mamy last picka, także fajnie by jakby Mordecai piknął coś, żeby kontrować oponentów. Aha, no dobra, no ja nie zagram sobie jednak, spoko. O mój Boże.
No ta, dobra, no jestem uszykowany już na kolejnego stompa, jakiego dostanę, także Mitek wita wielkimi krokami. Eee, no co, no niestety nie. Eee, dobra. Eee, ban, ban co ban, co ban? He, dobre. Ban Dynamike bym chciał, tylko nie wiem, nie widzę Dynamike'a. A ban Lori, Lori, no. Potężny first pick, potężny first pick tutaj mamy. Mm. Nie wiem w sumie, co ja mogę tu wziąć, no. Ja po prostu nitę sobie wezmę, no nie wiem, mogłem tutaj wziąć jakąś Juju, ale mi się wydaje, że tutaj Juju, no... Mm, nie jest najlepsza, jeżeli chodzi o to. No jak gościu piknie Franka na triple dribble, to no niekolorowo mi się wydaje, nie? Tak, tak patrzę na tą mapę, to może nie być kolorowo. Otis, o kurde. No i Juju. Ale Otis, kurde, tego, tego brawlera dawno nie widziałem w sumie. <laughs> No dobra, dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No to Juju będzie nas trochę biła po głowie, najlepiej jakbyśmy mieli jakiegoś też Frauera. O! No i to jest fajny Frauer, to jest fajny Frauer. Tu Colette, żeby kontrolować naszego Franka. No to wszystko antyfrank mi się wydaje jest po prostu, nie? Tutaj troszkę, no... Troszkę mocno to będzie widać, że to jest wszystko... Zagram sobie z tym, bo mi się wydaje, że ten będzie lepszy gadżet. Chociaż w sumie nie wiem, czy to był lepszy gadżet. No dobra, trudno. Jak już piknąłem, to no chociaż, chociaż piknąłem jakikolwiek gadżet, nie? Um, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? No, już widzę, że są kłopotaju, nie? Już widzę, że są kłopotaju. Nie możemy podejść, nie możemy zrobić nic, także no... Colette się będzie leczyła za milion. Ktoś mi powie, dlaczego ja jej nic nie biłem, tak przez jakiś tam okres taki sportowy, tak znaczy no długo jej nic nie biłem w sumie, nie wiem, czy mogła mieć gadżet w sumie tym, co się leczy, no znaczy nawet na pewno miała ten gadżet, którym się leczyła, no. No inaczej to ja nie widzę opcji, żebym tak dostał na dziurę, no tak mi się wydaje po prostu. Um... Nie no, szczerze nie da się grać, no nie da się grać w tą Juju, no. No, no i kurde, to jest kolejny mecz, który, w którym dostaję stompa, no nie wytrzymam, no. Jezu, no dlaczego, no. Ale będzie odcinek super, nie? Superancki będzie odcinek. Kurde mać, no dwa stompy na tym Brawl Ballu dostałem i się gra, no. A mogłem piknąć tą Juju, no. Jezu, jak zawsze, nie? Jak zawsze, no jak pomysł mam na gierkę, to zawsze wszystko się, się spierdzieli, no. To jest niesamowite.
No i nic nie mogę zrobić w sumie, nie? No dobra, no fakt, no dobra. Powie mi ktoś, że auto aimuje. Dobra, fakt, to fakt. To jest po prostu fakt, że auto aimuje, ale no co ja mogę zrobić w takiej sytuacji, no? Jak my totalnie nie możemy nic zrobić, no my jesteśmy tak dymani przez nich. No i to, no nie wiem, ta Colette wszystko trafia, no on jest najlepszy na świecie, no co ja mogę powiedzieć. No aż Frank na pewno łatwej gry nie ma, nie? To już mogę powiedzieć wprost, że on nie ma łatwej gry. O, tu zdaszowała w ściany sportowo. E, dobra, odbiliśmy się jakoś. Mm. Jest oczywiście najlepiej jak mogło być, ale no na pewno jest lepiej niż było. Tak mogę tu już powiedzieć z głębi duszy. Dobra, jestem upośledzony, no jest, jestem, jestem, jestem upośledzony, jestem upośledzony, dobra, jestem upośledzony. Eee, no co? No i no niestety, nie. No dobra, no damy sobie po prostu to, bo w sumie i tak nie mam gdzie tego rzucić. Eee, tak, wiem, wiem, że to najlepszy gadżet na świecie był, jaki widzieliście, ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę. No i Colette po prostu odpala Hypercharge'a i nie ma nas wszystkich, także no stabilnie, stabilnie. Eee, no zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, nie? Jak ten tak poszedł mi zarąbiście, no to przecież no, niemożliwe, że tak zakończymy po prostu mecz, nie? No dobra, no to Nita na pewno nie była tutaj najlepszym wyborem na świecie, no tutaj no draftowo tutaj trochę odstajemy, no ale nie sądziłem, że tutaj yy, tak nas oponenci wzdymają bez gumy. No niestety, trochę nas, no, no nic nie mogę zrobić, no tyle mogę powiedzieć, nic nie mogę zrobić w sumie, no tutaj, no yy, wyszło jak wyszło. Dobra, zagram sobie jeszcze jeden. No nie mogę tak zakończyć tego na porażce. O minus pięćdziesiąt pięć chociaż dostałem, niesamowite. No jak wygram ten mecz, to wrócę na y, Mityka. Także zobaczmy. Hmm, może teraz. Może to będzie ten mecz, w którym jakoś to wyjdzie. Yy, dobra, co możemy zbanować? Low. Możemy zbanować low, bo nie lubię na to grać. Mm, także mam first picka i ja bym chciał bardzo zagrać yy, to. To bym bardzo chciał zagrać. Tylko ciekawe, czy mi na to pozwolą. Mm. Jeżeli nie, no to nie wiem. Kit? Uff. No szczerze powiedziawszy, to odważnie, nie? Tutaj kit, taki, taki o, po prostu. Ja już widzę, że nie będziemy mieli jak zmaczować tego. No i mają squeak. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, powiedziałem tutaj Jessie.
Eee, no szczerze to chyba nie ma dobrego wyjścia, nie? Tak mi się wydaje. Zagram Jessie. Dobra, zagram Jessie. No najwyżej znowu stroluję i spadnę jeszcze niżej, no ale to sobie odbiję później. E, także no... Oj, surge. E, a my mamy max. No dobra. E, no draftowo nie wygląda to najlepiej na świecie. E, ale no. E, może to jakoś styknie. <laughs> Bynajmniej miał, no mam nadzieję, nie? Mam nadzieję po prostu, że to wyjdzie. Fajnie by było. Mm. No to wszyscy, no nie wiem, na mityki gram, nie? No jak teraz przegram na te mityki, to się popłaczę, nie? Po prostu. Mm, okej. No i się gra, nie? Się gra po prostu. E, okej. Dobra, ty, no actually to nie, nie wyszło nawet najgorzej, tak, o Boże, no nie wierzę, no jestem tragiczny, no jestem tragiczny po prostu, no. No, naj, najbardziej tragiczna Jessie chyba, jaką kiedykolwiek widział świat Brawl Starsów, nie? No to tyle mogę powiedzieć na razie, nie? No, o kurde, ale dlaczego on ma jakąś redukcję obrażeń? Halo? O, no i Max już się popłakała. Zarąbiście, zarąbiście, nie? Petarda. Tak się właśnie gra, nie? Dobra, no spadamy jeszcze najwyraźniej niżej, no bo przecież już, no... Jednak, no, mityk to jest chyba za dużo już na to. Także no, yy, tak, mamy fantastyczną Max i teraz to pewnie gra bot. Yy, także no, yy, trzy luzy na odcinku. Na razie się na to zapowiada, bo nie da się grać. Yy, niestety. Jak mamy A F K Max i Kita w takie postacie. Fakt, że nie jestem yy, przewybitny na tej Jessie, yy, to jest fakt, ale no co ja mogę zrobić, nie? What can I do? What can I do? I can't do shit, you know. Mm, no super, nie? No, z respa nie możemy wyjść, nie? Tak się fantastycznie gra. O, tak o, po prostu. No, nie możemy wyjść z respa, to jest raz, bo stoły stoją po prostu przed respem naszym i po prostu nas kasują. Także no, wychodzi tak, wychodzi, no. Coś mnie tutaj zabiło, znaczy no, no nie coś, no ult Tary mnie tutaj zabił, no po prostu mnie skasował szmatę. Mm, także no. Ym.
No, szczerze, jakby można było to poddać, to bym to już poddał, bo to się nie opłaca to grać w sumie. Jak tak patrzę na to, co tu się dzieje, to naprawdę nie. Yy, no, szkoda, że nie uciekła ta Max. No ale no dobra, no. Chociaż nie mają już odliczania, no to dużo w sumie to nam nie daje jakiegoś tam pola do popisu niesamowitego, ale no okej, nie. No niestety za dużo zrobić yy, nie mogę. Po prostu. Taki, tak się trafiło, no. O Boże, no trzy luzy na odcinku. Jeszcze żadnej mapy nie urwaliśmy. To jest najlepsze. Żadnej mapy nie urwałem. O Boże. No dobra, no nic, no, dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz. Yy, a ja idę odbijać sobie. Elo. Yy, także siemano, do następnego. Yo!